Gotowy?
Gotowy zawsze.
Dobry wieczór, szanowni państwo. Dawid Tatar dla MMFN, prosto z eventu Power Punch Challenger 2 w Doncaster, a razem ze mną zwycięzca swojej walki, Gabryś. Witaj.
Witam.
Szybko poszło.
No, pierwsza runda.
Jak ci się to udało?
Technicznie.
Jak bardzo technicznie?
No, obrotówką. Na żebra. No to jest, no, ciężkie, nie? Dostać tak perfidnie piętą pod żebra. No boli, no to już wiedziałem, jeżeli jak on już padł, no to już wiedziałem, że no już nie wstanie, nie? Że to już jest moja na pewno walka wygrana. No liczyłem na te obrotówki, no i pierwszą zrobiłem, nie wyszła, drugą zrobiłem, no i jak widać siadła, nie?
No, czyli do dwóch razy sztuka, nie do trzech.
No nie do trzech, nie do trzech, no. Bo po 2 minuty, dlatego.
Czyli rozumiem, że obrotówki były trenowane przed walką.
Nie, przed walką nie były, ogólnie lubię, nie?
Okay.
Lubię tak, mam, nigdy się nie rozciągałem, mam bardzo rozciągnięte nogi, szpagat robię normalnie bez problemu, więc to było więc wręcz wskazane, wiesz. No.
Bardzo dobrze, humor dopisuje, bo są i wszelkie ku temu powody. Może jest jeszcze za wcześnie, żeby o to pytać, ale jakie masz dalsze plany związane z walkami? Czy jest coś na horyzoncie?
Nie, no tutaj wydaje mi się, że na trzeciej gali też zawalczę. Coś tam słyszałem, obiło mi się o uszy, że coś ma być chyba na gołe pięści czy coś. I mówię, no nie wiem, no spróbować się na pewno będę chciał spróbować, no. No coś trzeba robić, nie? <laughs> Coś trzeba, jakieś hobby mieć.
Dokładnie.
Inni piją, a ja wolę sobie po mordzie dać, nie?
I nie ma w tym nic złego. W końcu jesteśmy tu dla sportu.
Po zdrowie niby, nie?
No to to. Póki mama się nie dowie. Albo dopóki nie...
Nie, właśnie mama oglądała, była zadowolona.
To jeszcze lepiej, jeszcze lepiej. Widzę, że masz potężne wsparcie emocjonalne. Jest z tobą rodzina. Tak jak mówiłeś, była rodzina przed ekranami. Jak to wpływa na ciebie? Jak czujesz się z tą myślą, będąc w klatce?
Nie ma to żadnego znaczenia. Zamyka się klatka, jestem ja i przeciwnik. Nie, nikt więcej. Tak naprawdę to kiedyś tam jak sobie oglądałem, jak to w filmie było, że jak się zamyka klatka, to nie widzę przeciwnika, tylko gościa, który stoi mi na drodze. I to tak odbieram, jak wchodzę do klatki, więc zamyka się klatka, zamykają się wszystkie inne reguły, nie ma rodziny, nie ma kolegów wsparcia dookoła, jestem tylko ja i przeciwnik. Czyli osoba, która stoi na przeszkodzie, no.
Dokładnie. No i jak widać, to działa i to procentuje.
Działa, motywuje, nie?
Także no, tylko o to chodzi. Gabryś, fantastyczny wynik. Raz jeszcze wielkie dzięki i mam nadzieję, że widzimy się już niedługo w podobnych okolicznościach.
No, na następnej na pewno.
I być może bez rękawic.
Być może bez rękawic, tak. Ja nie zaprzeczam, nie mówię, nie? Ja jak najbardziej do sprawdzenia to jestem chętny.
Super. No pewnie dowiemy się trochę więcej już niedługo, ale póki co świętuj, odpoczywaj i tak jak mówię, mam nadzieję, że zobaczymy się w tym samym miejscu wkrótce. Wielkie dzięki.
Dzięki.
Dzięki, cześć.
Ćwiczcie.